Hej moi drodzy, witam się z wami cieplutko. Dziś rozpakujemy sobie mega paczkę, którą otrzymałem od Mateusza. Nie będę podawał nazwiska. Mateusz, jeśli chcesz, ujawnij się w komentarzu. Także dzięki serdeczne jeszcze raz. Naprawdę jestem mega, mega zadowolony, że postanowiłeś mi wysłać taką paczkę. Także ja już tutaj mega podekscytowany, mega zadowolony będę ją otwierał. Także moi drodzy, zostawiamy łapeczki w górze dla Mateusza. Kobietki mogą zostawiać serducha w komentarzu za tak dużą paczkę, bo naprawdę no, widać, że jest na pewno od serducha. Dlatego mi jest tym bardziej miło i dziękuję raz jeszcze. Chociaż pewnie będę mówił kilka razy dziękuję, ale u mnie to już norma, bo ja jestem generalnie takim zwykłym człowiekiem, który jest wdzięczny za każdą rzecz i z każdej rzeczy się zawsze cieszę. Także naprawdę jestem bardzo, bardzo happy. Dobra. O kurde, ale super. Jak zapakowane. Kaczor Donald. Ja nie mogę. Komiks. Ja nie mogę. Chyba tego nie wywalę. <laughs> Chyba to zostawię. Patrzcie, moi drodzy. Po komiksie jakimś. Ale mega. Że ci nie było szkoda. <laughs> Że ci nie było szkoda. Ale kurde, Kaczor Donald. <laughs> Super. Dobra, moi drodzy. Także pierwsze, co nam się tu odsłoniło, to koperta. No dobra, no to chyba zaczniemy od tej koperty. Zapakowana. Jakiś liścik tu chyba jest. Jest. Także najpierw zobaczmy sobie liścik, moi drodzy. Czekajcie, co tu jest z tyłu? O! Cześć Dawid. Dzięki za paczkę prezent. <laughs> Mam nadzieję, że moja szybciej dotrze do ciebie, chociaż każdy wie, jaka jest Poczta Polska. <laughs> Na wstępie czekając na paczkę i jak później ją odebrałem, to miałem chęć ją otworzyć na... I tu nie wiem, co tu nie mogę przeczytać. Na ulicy, ok. A spacer do domu drastycznie wydłużył się. <laughs> Mam nadzieję, że słodkości, a przede wszystkim zdrapki będą szczęśliwe oraz bogate. Pozdro, mordeczko, i mam nadzieję, że do zobaczenia w Warszawie. No, kiedyś na pewno tam zawitam, także na pewno się do ciebie odezwę. PS, pozdrów Ewelinkę, niech wróci do idealnego stanu. W końcu musicie rządzić Warszawą. <laughs> Moje oryginalne pismo do porównania.
<coughs> Przepraszam, ale kaszlemy jeszcze tutaj. Ojeny. No to tutaj już byłoby mi się ciężko <laughs> rozczytać. <laughs> Ale i tak, nieźle ci idzie, także najważniejsze, że wszystko odczytałem, jak już sam słyszysz. Dzięki serdeczne, kolego, naprawdę. Ewelka, masz pozdrowienia tutaj od kolegi Mateusza z Warszawy.
A bardzo dziękuję i też pozdrawiam.
No, także Ewelka siedzi w pokoju.
Dziękuję bardzo. Ja siedzę po cichu.
Tak jest, a ja tutaj rozpakowuję. Dobra. Kurde, ekstra. O. Okej. Zobaczcie, moi drodzy, co my tu dostaliśmy. Krzyżówkę XL. Boom 777. Happy 7. Dolarka. Pensje. Polska, Polska. Szybkie 50. Kółko i krzyżyk oraz lotek. No ekstra, także jeszcze dzisiaj, moi drodzy, robimy sobie zacny draping. Mati, wielkie dzięki, bracie. Bardzo mnie uszczęśliwiłeś. I co tu jeszcze jest? Jakieś światło LED. A, jakiś balon świecący, ale jaja. Świecący balon to jest chyba jakiś, no. A, podświetlany balon, ale super. Haha, ekstra, dzięki. Ale mega. Czegoś takiego jeszcze nie widziałem. O, moi drodzy, zobaczcie. <laughs> Dobre. Debiutant drewniak. Zarąbiste, zarąbiste batony Snickers. Ale mega, normalnie. Prince Polo, ale słodyczy żeś nawalił. Ja nie mogę. Znowu będę jadł słodycze ciągle. O!
A ty lubisz.
No. <laughs> Snickers. Snickers. O, One Tap Pops, ale to jest pycha. Ja to bardzo lubię. Ale mega. Kurde, skąd wiedziałeś, że to lubię? <laughs> Twixa mamy. Twixa to Ewelka bardzo lubi. Podzielę się z nią.
O!
<laughs> O, galaretki. O, galaretki od Helenki. Ale mega, tego nie jadłem. Kurde, w Warszawie jakieś mają fajne rzeczy. W Iławie nie ma takich rzeczy. A zresztą moje miasto 100 lat za murzynami, to dlatego. Pewnie w Iławie się pojawią dopiero te rzeczy za 2 lata. <laughs> O, jeny. O! Odświeżacze samochodowe Coca-Cola. Super! Ale ile? Będę miał na dłuższy czas teraz. Mega, dzięki, kurde. <laughs> A tu co tu jest? O kurde, ale żeś oszalał. Adwokatowe cukiereczki. No ci powiem, Mati, że naprawdę zaszalałeś. Ja nie mogę. <coughs> Przepraszam jeszcze raz za kaszel. <coughs> <coughs> Kurde, jak zawsze na złość mnie coś musi chwycić. Jakaś kaszlawica. Kurde, Mati, no naprawdę mega wielkie dzięki. A tu przy okazji teraz, moi drodzy widzowie, jak widzicie, tworzy się miniaturka majoreksowa. Także o, u mnie to jest rachu, ciachu i postrachu. O. Dobra, i mamy miniaturkę. <laughs> Moi drodzy, także teraz już będziemy sobie robić draping. No ja niestety teraz stoję, dlatego będę musiał zrobić szybkie cięcie i od razu będziemy sobie drapać. Także Mati, jeszcze raz wielkie łapy w górę dla Ciebie, ogromne podziękowania, moi drodzy. Jeszcze raz proszę, zostawiamy łapeczki w górze i serduszka dla Mateusza. Dzięki, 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 naprawdę. A za chwileczkę się widzimy na drapaniu zdrapeczek. Także przechodzimy do drapania zdrapeczek od Mateusza. Ewelka jeszcze mi przygotowała krzyżówkę, żeby to, wiadomo, nie trwało zbyt długo. Także zaczynamy, drapiemy. Zobaczymy, co zdrapeczki z Warszawki nam przyniosą. Biorę drapaka i lecimy. Dobra. Ciach, ciach, ciach. Ciach, ciach, ciach. I niestety, ale nie ma nic. <laughs> Także idziemy dalej. Szukamy teraz słonia. A tu mamy kozę, puchacza, króliczka i wiewióra. Także loteczek pusty. Idziemy dalej. Kolejna zdrapeczka Happy 7. 21 i 18 to są nasze wygrywające. No i co nam się ukazuje? 18, moi drodzy, jest wygrana. Super. 12, 26, 23, 13, 30 i 11. No dobra, no to sprawdzamy, co się kryje pod 18, a tu mamy 2 złote i jeszcze pole bonusowe. Mamy księżyc. Także jest pierwsza wygrana, widzisz, Mateusz, 2 złote. Super. Lecimy dalej. Kolejna zdrapeczka, szybkie 50, bonusik na końcu oczywiście. A tu mamy co? Stówę, 2 złote, 2 złote, 500, 500, stówę po raz drugi, 50 tysięcy, 50 tysięcy i 50. Także no, nie widzę nic, a w polu bonusowym mamy sztabkę złota. Także szybkie 50 okazuje się puste. Idziemy dalej, idziemy dalej, drapiemy. Kolejna zdrapeczka, pensja. Drapiemy nasze wygrywające liczby. 32 oraz 35. Myślałem, że 25, dlatego tak się zawahałem trochę. Dobra, 32, 35. A tu mamy pensję.
16, 18, 35. Jest wygrana. Jest wygrana ekstra. 26 i 31. No dobra, no to sprawdzamy, co się kryje pod 35, a tu mamy wow, 5 złotych. Super. Także jest 5 złotych w zdrapeczce pensja. Super. Dobra, drapiemy dalej. Kolejna zdrapeczka Polska, Polska z numerem 21. I drapiemy nasze wygrywające liczby 14, 28, 25 oraz 33. No i co nam się ukazuje? Motylek. No, powiem Ci, Mateusz, że widać, że od serca wybierane zdrapeczki. Także ja już się bardzo cieszę. Jest wygrana kolejna, także naprawdę ekstra. 18, 11, 27, 23, czwóreczka, 15, 7 i 32 obok, ale jest motylek, jest wygrana, jest ekstra. Sprawdzamy, a tu mamy 5 zł również, także super, bardzo się cieszę. I zdrapeczkę wrzucamy do wygranych zdrapeczek. Drapiemy dalej, kolejna zdrapeczka, dolarek, 29, 4, 34 i 13. Także drapiemy, szukamy. A tu mamy 2, 23, 28, 21, 30, 22, 15, 11, 32 i 14. No, dolar okazuje się pusty, także teraz przyszedł czas na krzyżówkę XL. Zobaczę, czy się mieści w kadrze. Mieści się, jest ok. Dobra. Także drapiemy, a tu mamy literkę J. Także drapiemy, drapiemy literkę J. Szukamy od razu, już raczej nie będę przyspieszał. O, i mamy słowo klej. Nam się tutaj utworzyło, jak widzicie. Patrzę, chyba już nic nie ma. J. Nie, chyba już nie ma Jotki żadnej.
Ok. Drapiemy. O, a tu mamy literkę A. Także bardzo pożądana literka wśród krzyżówek. <laughs> Także drapiemy. Ok. Dobra, ja już tu nie widzę. Idziemy dalej do krzyżówki numer 2. A, A, A. Dramat. <laughs> Ok. Patrzę, czy jeszcze... O, jest tutaj jeszcze literka A. Dobra, chyba wsio. A, patrzcie, tu pominąłem. Dobra. Ok. Drapiemy literka C. Literka C. Ok, nie widzę. To przechodzimy sobie teraz tutaj. I tu nie ma też chyba literki C. Ok, także drapiemy. A tu mamy literkę U. O. Co jest? Nie mogę zdrapać. Ok. O, utworzyło nam się słowo lufa, moi drodzy. Także mamy słowo lufa tutaj. O, moi drodzy, mamy tutaj drugie słowo. Super. Ursus. Ekstra. Lufa i Ursus nam się utworzyło. Super. Dobra, idziemy dalej do krzyżówki numer 2. Drapiemy literkę U. O, widzę, że tutaj pominięte jest I. To od razu drapiemy. Dobra. Chyba wsio. Także drapiemy dalej. Literka Y. Czy gdzieś jest? Tu nie widzę, tu nie widzę. Tutaj mamy w słowie Edyp.
I nie ma już raczej. Dobra, drapiemy. Literka H. Tu nie widzę literki H. Tu, moi drodzy, literka G i też nam się utworzyło słowo geograf. Literka H. Nie widzę. Ok. I to by było na tyle, moi drodzy. Sprawdzamy. Nie widziałem, żeby nam się utworzyło. Żeby nam się utworzyły trzy słowa. Literki kontrolne też to potwierdzają, także jest ok. Jak widzicie. Także krzyżóweczka, no niestety, mimo szczerych chęci okazuje się pusta. Dzięki, Mati, za możliwość podrapania, ale na koniec jeszcze śmietanka, bum, trzy siódemki, także drapiemy i trzymamy kciuki. O, ale tu biorę ten większy drapak. <laughs> Dobra. I drapiemy, a tu mamy jabłko, pomarańcza, garnek, czy tam garniec, serduszko, worek, koniczyna na szczęście się przyda, monety, truskawka, bank, banknot, safe, worek, safe, banknot, koniczyna, winogrono, cytryna, banany, pik, serce oraz garnek, czy tam garniec. Idziemy dalej. Pierścionek, pik, diament, korona, podkowa, pomarańcza, jabłko, gwiazda, arbuz, gwiazda, ananas. Jakaś mucha tu lata. <laughs> Monety, banany, winogrono, gra 13, moi drodzy, arbuz, ananas i bank. No i gra ostatnia, 14. A tu mamy diament, truskawkę i podkowę. No dobra, moi drodzy, także zdrapeczki podrapane są wygrane, to się liczy. To jest najważniejsze. Także Mati, jak widzisz, też miałeś szczęśliwą rękę, bo w zdrapkach od Ciebie udało się wygrać 12 zł, także super. Będzie na pomnożenie oczywiście, będzie na kolejne zdrapeczki. Także Mati, jeszcze raz ogromne, ogromne podziękowania dla Ciebie za tą super paczkę, którą mi tam sprezentowałeś. Jestem naprawdę bardzo zaszczycony, jest mi przemiło i powtarzam to raz jeszcze, bo naprawdę tak jest, a ja jestem taki, że Po prostu jak jestem komuś za coś wdzięczny, no to 30 razy będę się powtarzał. <laughs> No, ale dobra. Moi drodzy, mam nadzieję, że się podobało. Jak już wcześniej wspominałem, proszę o zostawienie łapeczek w górze dla Mateusza, serduszka w komentarzu, kobietki zostawiajcie. A ja tymczasem się z wami żegnam. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam was wszystkich. Na razie, hej, cześć. Pa, pa.